Drodzy emeryci i renciści, mam dla Was bardzo ważną informację, której nie możecie przegapić. Już od 1 września 2025 roku wchodzą w życie nowe przepisy, które zmienią zasady dotyczące Waszych emerytur. I nie chodzi tutaj o drobną korektę czy kosmetyczne poprawki. To są zmiany, które mogą realnie wpłynąć na wysokość Waszego świadczenia, terminy wypłat, a nawet na to, jakie dodatki Wam przysługują. Dlaczego o tym mówię już teraz? Bo ZUS właśnie oficjalnie ogłosił szczegóły i to nie są tylko plotki z internetu, ale konkretne informacje, które musimy wspólnie omówić. Wyobraźcie sobie, że od września pewne osoby dostaną wyższe świadczenia, inne będą musiały dostarczyć dodatkowe dokumenty, a jeszcze inne mogą stracić prawo do pewnych dodatków, jeśli nie spełnią nowych wymogów. Brzmi poważnie, prawda? Co się zmienia? Na przykład wprowadzony zostanie nowy sposób naliczania pewnych dodatków, zmieniają się zasady waloryzacji dla wybranych grup, a także pojawią się nowe obowiązki dla osób, które pobierają emeryturę i jednocześnie pracują. To oznacza, że jeżeli dziś nie poznacie tych zasad, możecie się mocno zdziwić, kiedy przyjdzie wrześniowa wypłata. Dlatego proszę Was, zostańcie ze mną do końca tego filmu, bo wyjaśnię krok po kroku, kogo dotyczą zmiany, kto może zyskać, a kto niestety straci i co trzeba zrobić, żeby nie mieć problemów z ZUS-em. Powiem też, jak uniknąć najczęstszych błędów, które mogą kosztować Was setki złotych miesięcznie. To wiedza, której ZUS Wam sam z siebie nie wytłumaczy, a ja chcę, żebyście byli przygotowani i spokojni. Zaufajcie mi, naprawdę warto posłuchać, bo od tego może zależeć Wasz budżet na jesień życia. A teraz mam do Was ogromną prośbę, jeśli zależy Wam na tym, żeby zawsze być na bieżąco z tym, co dotyczy Waszych emerytur, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. To dla Was nic nie kosztuje, a dla mnie to znak, że ten temat jest dla Was ważny i że warto przygotowywać kolejne materiały, które pomogą Wam uniknąć pułapek w nowych przepisach. Kliknijcie też dzwoneczek i subskrybujcie, żeby żadne takie ważne informacje Was nie ominęły. A teraz zaczynamy. Dobrze, skoro już wiemy, że od 1 września 2025 roku wchodzą w życie duże zmiany w emeryturach, to zacznijmy od podstawowego pytania. Dlaczego w ogóle te zmiany zostały wprowadzone? To nie jest tak, że ZUS nagle wstał pewnego dnia i stwierdził, a zróbmy coś nowego. Za tym stoją nowe przepisy, które mają na celu dostosowanie systemu do aktualnych realiów gospodarczych i demograficznych. Coraz więcej osób przechodzi na emeryturę, średnia długość życia się wydłuża, a budżet państwa musi to wszystko udźwignąć. Dlatego postanowiono wprowadzić zmiany, które, jak twierdzą autorzy, mają sprawić, że system będzie bardziej sprawiedliwy. Ale czy to faktycznie oznacza sprawiedliwość dla wszystkich? Zaraz to wyjaśnię. Najważniejsza informacja jest taka, od września zmieniają się zasady naliczania niektórych dodatków i świadczeń, a także sposób rozliczania osób, które pobierają emeryturę i jednocześnie pracują. Do tej pory było tak, że jeśli pracowaliście i pobieraliście emeryturę, to w większości przypadków ZUS tylko ograniczał wysokość świadczenia po przekroczeniu określonego progu dochodowego.
Teraz będzie inaczej. Nowe przepisy wprowadzają dodatkowy obowiązek informacyjny, trzeba będzie zgłaszać nawet mniejsze kwoty dorobku, a ZUS będzie miał prawo do szybszego wstrzymania wypłaty świadczenia w przypadku braku zgłoszenia. To oznacza, że brak wiedzy może Was kosztować naprawdę sporo nerwów i pieniędzy. Druga sprawa to dodatki. Wiecie, jak ważne są dodatki dla wielu emerytów 13 i 14. Emerytura, dodatki pielęgnacyjne, dodatki dla osób po 75 roku życia. Od września wchodzą w życie nowe progi dochodowe dla części z nich. Co to oznacza w praktyce? Na przykład jeśli macie emeryturę w określonym przedziale, możecie stracić prawo do części dodatków albo otrzymać je w niższej kwocie. Dotychczas progi były stałe i dość szerokie, teraz będą bardziej restrykcyjne. ZUS tłumaczy, że to po to, żeby pomoc trafiała do najbardziej potrzebujących. Ale ja wiem, że dla wielu z Was to może oznaczać spory problem, bo nagle okaże się, że kilkadziesiąt złotych ponad próg może odebrać Wam cały dodatek. Czy to jest fair? Sami ocencie. Kolejna zmiana dotyczy waloryzacji. Jak dobrze wiecie, co roku w marcu jest przeprowadzana waloryzacja emerytur, która ma chronić świadczenia przed inflacją. Do tej pory mechanizm był dość jasny, wzrost opierał się głównie na inflacji i wzroście płac. Od września pojawia się jednak dodatkowy element, waloryzacja części dodatków będzie obliczana w inny sposób niż do tej pory. To oznacza, że niektóre dodatki będą rosnąć wolniej niż same emerytury. Jeśli liczyliście na to, że wszystko będzie rosło proporcjonalnie, niestety tak nie będzie. Powiem Wam też o jeszcze jednej bardzo istotnej kwestii – terminy wypłat. Do tej pory były ustalone i przewidywalne. Teraz, w związku z nowymi procedurami i dodatkową weryfikacją niektórych świadczeń, ZUS zastrzegł sobie prawo do czasowego wstrzymania wypłat, jeśli będą jakiekolwiek wątpliwości co do dokumentów lub dochodów. I tutaj mam dla Was radę, jeżeli będziecie dostawać jakiekolwiek pisma z ZUS-u, nie odkładajcie ich na później. Nie myślcie, a to pewnie nic ważnego. Bo jeden brakujący dokument może sprawić, że wasza emerytura będzie wstrzymana nawet na kilka miesięcy. I uwierzcie mi, że znam historię osób, które przez drobne zaniedbanie zostały bez pieniędzy przez pół roku. Zastanawiacie się pewnie, kogo konkretnie dotyczą te zmiany? Odpowiedź jest taka, praktycznie wszystkich emerytów, ale w różnym stopniu. Najwięcej zmian odczują osoby, które oprócz emerytury dorabiają. Druga grupa to ci, którzy pobierają dodatki zależne od dochodu. Trzecia osoby, które dopiero planują przejść na emeryturę w najbliższych miesiącach, bo dla nich zmieniają się zasady obliczania podstawy świadczenia. Nie chcę was straszyć, ale powiem wprost, jeśli nie przygotujecie się na te zmiany, możecie mieć kłopoty. A przygotowanie to nic trudnego, wystarczy wiedzieć, co robić, jakie dokumenty mieć gotowe i gdzie zgłosić zmiany. Problem w tym, że ZUS nie zawsze tłumaczy to jasno, a wiele osób dowiaduje się o nowych zasadach dopiero wtedy, kiedy pojawia się problem.
Dlatego właśnie nagrywam ten materiał, żebyście wy byli krok przed innymi. Teraz powiem wam coś, co może się wydać niepokojące. Od września ZUS wprowadza nowy system monitorowania dochodów emerytów. To oznacza, że będzie miał dostęp do danych z urzędów skarbowych, banków i innych instytucji, żeby sprawdzać, czy ktoś nie przekracza progów dochodowych. Nie ma w tym nic złego, jeśli wszystko zgłaszacie zgodnie z prawem, ale pamiętajcie, że jeśli nie poinformujecie ZUS-u o dodatkowym przychodzie, mogą was czekać poważne konsekwencje, włącznie z obowiązkiem zwrotu nienależnie pobranych świadczeń. I teraz pewnie ktoś z was myśli, no dobrze, a co w takim razie mam zrobić, żeby nie wpaść w tarapaty? Po pierwsze, trzymajcie wszystkie dokumenty związane z dochodami pod ręką. Po drugie, jeśli dorabiacie nawet niewielkie kwoty, zawsze to zgłaszajcie. Po trzecie, jeśli macie wątpliwości, lepiej zapytać w ZUS albo sprawdzić na oficjalnej stronie, niż później żałować. Ale są też dobre wiadomości i chcę, żebyście to usłyszeli, bo nie chodzi tylko o straszenie. Dla niektórych emerytów te zmiany będą korzystne. Na przykład osoby o najniższych świadczeniach mogą liczyć na nieco wyższe dodatki i szybsze rozpatrywanie wniosków o pomoc finansową. Nowe przepisy przewidują też pewne ulgi dla osób starszych, które wymagają opieki i będą mogli liczyć na szybszą procedurę przyznawania dodatku pielęgnacyjnego. To jest coś, co naprawdę może poprawić jakość życia wielu osób. Na koniec chcę Wam powiedzieć coś bardzo ważnego, nie dajcie się zaskoczyć. Najgorsze, co można zrobić, to myśleć, a jakoś to będzie. Nie, nie będzie jakoś. Będzie tak, jak się do tego przygotujecie. I właśnie dlatego ten film powstał, żebyście wy mieli przewagę i nie dali się złapać w pułapki nowych przepisów. Jeśli oglądacie ten materiał do tego momentu, to znaczy, że naprawdę zależy wam na bezpieczeństwie finansowym i spokoju. I bardzo dobrze, to znaczy, że należycie do osób świadomych, które dbają o siebie i swoich bliskich.